Radio C K P I D E.
Witam Państwa serdecznie. Przy mikrofonie Andrzej Leusz. W dzisiejszej audycji przybliżymy Państwu temat Akademii Liderów zorganizowanej przez Polsko-Ukraińską Młodzieżową Organizację Młody Stanisławów dla młodzieży skupionej wokół polskich organizacji działających na Ukrainie. Zajęcia w ramach Akademii trwały od czternastego do dwudziestego sierpnia. W ramach programu młodzi ludzie uczestniczyli między innymi w różnorodnych zajęciach integracyjnych i zajęciach dotyczących budowania zespołu. O tym też mówiła Alina Czirkowa, trenerka, członek zarządu Polsko-Ukraińskiej Młodzieżowej Organizacji Młody Stanisławów, która też opowiadała o pomyśle na Akademię Liderów oraz pracy z młodzieżą.
Pomysł powstał dość dawno, to jeszcze było cztery lata temu, razem z moją koleżanką, też trenerką Agatą Szmytką. Rozmawiałyśmy właśnie o liderstwie, rozmawiałyśmy o tym, że młodzież jest naszą przyszłością i właśnie jak sobie tą młodzież wychowamy, tak, jakie wartości jej przekażemy, w taki sposób też będziemy potem my funkcjonowali. Agata też pracuje właśnie z młodzieżą, z dziećmi. No i gdzieś tam wspólnie napisałyśmy pierwszą Akademię Liderów, złożyłam pierwszy wniosek do fundacji, no i się zaczęło. I ja widzę ogromne efekty od tego projektu, to już jest czwarta edycja. Młodzież chce wracać, młodzieży się podoba i to ma przełożenie na, na ich działalność i naprawdę słyszę piękne rzeczy. Na przykład jedna dziewczynka kiedyś mi powiedziała, że wie pani co, ja się uczyłam dziewięć lat w szkole, ale tego się nie nauczyłam, co mi pani powiedziała. I po prostu jak słyszysz takie słowa, to naprawdę chce się żyć, chce się funkcjonować i chce się robić dalej.
Czym się zajmowali uczestnicy tegorocznej edycji?
O, robili bardzo, bardzo dużo. Przede wszystkim rozmawialiśmy o wartościach. Ja też w tej chwili właśnie odbywam kurs liderski u Zosi Domarackiej i dużo tam rozmawiamy właśnie o wartościach, więc też tą wiedzę, którą zdobyłam, przekazałam tej młodzieży. Rozmawialiśmy oczywiście o liderstwie, rozmawialiśmy o pracy zespołowej, rozmawialiśmy o efektywnej komunikacji, o efektywnej informacji zwrotnej, rozmawialiśmy o analizie transakcyjnej, o asertywności, więc jakby dużo, dużo takich rzeczy rozwojowych, ale też właśnie takich, które pomogą funkcjonować w organizacji, które pomogą młodzieży rozwijać te organizacje, członkami których oni są.
W tym roku łączyłaś dwie funkcje. Jesteś organizatorem tego wydarzenia, ale też wcieliłaś się w rolę trenera. Jak tobie się pracowało z grupą i w ogóle jak sobie z tym poradziłaś?
Znaczy pracowało mi się cudownie, poradziłam sobie, no mam nadzieję, że poradziłam sobie dobrze, chociaż było to dla mnie naprawdę ogromne wyzwanie, bo w zeszłym roku też prowadziłam szkolenia, też byłam w roli trenera, ale miałam trochę więcej pomocy, a w tym roku jakoś tak faktycznie dużo organizacyjnych pytań wzięłam na siebie i całkowicie szkolenie. Znaczy udało się, no jestem dumna z siebie.
Przede wszystkim grupa jest świetna, naprawdę po prostu młodzież jest tak zgrana ze sobą, po prostu tak zintegrowana, że przychodzisz do nich i czujesz od nich ogromne wsparcie. Na przykład przerwy kawowe pomagają mi robić jeszcze jakieś rzeczy, tutaj upiększają salę, sami przygotowali też. Powstał taki pomysł, żeby pod koniec właśnie samego szkolenia zrobić taki wieczór. Mówiłam z początku integracyjny, no ale to raczej nie jest wieczór integracyjny, tylko wieczór pożegnalny, gdzie właśnie otrzymali zadanie, zostali połączeni w grupy i w tych grupach mieli stworzyć różne takie aktywności. I w tym na przykład jest grupa teatralna, grupa literacka, grupa organizacyjna, gdzie pracują nad tym, żeby ten wieczór właśnie oni stwarzają. To jest piękne przede wszystkim dlatego, że to też pozwala im już tworzyć takie małe projekty, tak? Bo tworząc to absolutnie im nie pomagałam w ogóle, czyli po prostu powiedziałam, że no zróbcie wieczór pożegnalny, integracyjny, jak to nazwiecie, tak? Ale zróbcie ten wieczór dla siebie. Są mega zaangażowani, po prostu ja to czasami po nocach się budzę od tego, że śpiewają i ćwiczą piosenki. Przed hotelem na ulicy tańczą i w ogóle no, bardzo czekam na ten wieczór, bo podejrzewam, że będzie świetnie. I to jest takie fajne, bo oni się już uczą i współpracy między sobą, nie taki tylko na sali szkoleniowej, ale taki właśnie poza salą, ale też oni się uczą już właśnie tworzenia takich mini projektów, tak? Bo oni są i liderami w tym, i organizatorami, i oni to właśnie robią, więc myślę, że to jest jedna z największych wartości tego projektu właśnie to, że oni przygotowują coś, że oni coś opracowują i że tworzą to sami, absolutnie bez jakiejkolwiek pomocy z zewnątrz.
W tegorocznej edycji Akademii Liderów wzięła udział Hanna Lisniuk z Chmielnickiego. Posłuchajcie jej rozmowy z moją koleżanką Danutą Stefanko.
Opowiedz proszę, dlaczego przyjechałaś na Akademię Liderów?
Szczerze mówiąc, bardzo lubię takie warsztaty. Uczestniczyłam już wcześniej w takich podobnych warsztatach i też i na Ukrainie, i w Polsce. Uczestniczyłam w Polskiej Szkole Sobotniej u siebie w Chmielnickim na Ukrainie. Celem tych warsztatów jest podniesienie kompetencji liderskich, społecznych i osobistych. I to naprawdę jest bardzo ważne. Tutaj odczuwa się taka miła atmosfera. Naprawdę poznałam bardzo wiele różnych osób. Też mieliśmy takie ćwiczenia i w zespołach. To jest naprawdę bardzo interesująca rzecz, dlatego że kiedy mamy rozwiązać jakieś tam jedno pytanie i każdy ma różną taką odpowiedź na to pytanie i po prostu mieliśmy dojść do jakiegoś kompromisu i to naprawdę było bardzo tak interesujące, żeby wysłuchać każdego i potem coś zrobić, żeby dojść do tego kompromisu właśnie. Też robiliśmy dużo ćwiczeń takich bardzo, ja bym powiedziała, osobistych, kiedy mówiliśmy o cechach, o wartościach i to jest też tak z jednej strony trochę trudno, kiedy trzeba pomyśleć o sobie, o tym, jakie ja mam cechy, a nie ktoś inny, czy kiedy tam mówimy coś o zespole i to też naprawdę jest bardzo ważne.
Jaką wiedzę, jakie informacje zabierasz ze sobą? Co było dla ciebie najbardziej przydatne?
Szczerze mówiąc, myślę, że ta wszystka informacja jest naprawdę bardzo przydatna i ta praca w zespole też pomaga potem w życiu, kiedy już nie jesteśmy na warsztatach, myśleć o tych kompetencjach liderskich, żeby w przyszłości być tym liderem lub po prostu wiedzieć, co mamy robić w życiu. I też te ćwiczenia naprawdę bardzo pomagają. Bywają takie ćwiczenia trochę jakieś dziwne, kiedy trzeba tam zastanowić się nad jakimś pytaniem i tak myśleć, dlaczego to w ogóle jest, co to jest? Ale kiedy czytasz i zaczynasz o tym myśleć, kiedy każdy ma jakąś inną myśl i naprawdę wzbogaca się, nie wiem, czy tak można powiedzieć, i to naprawdę jest bardzo ważne.
O swojej motywacji do udziału w Akademii Liderów opowiada Anita Czirkowa, wolontariuszka Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie.
Kiedy byłam jeszcze maleńka, to bardzo dużo moich znajomych jechało na tę szkołę liderów i zawsze byłam taka ciekawa, co to jest za taka szkoła, a tym bardziej całe życie chciałam być takim liderem, chciałam być prowadzącym dla moich przyjaciół i bliskich mi osób. Dlatego jak tylko się dowiedziałam, że ja już mogę pojechać na tę szkołę liderów, to byłam bardzo szczęśliwa, byłam bardzo zmotywowana i temu jestem tutaj. Też bardzo ważne, że ja się staram rozwijać jak tylko mogę, bo to jest w nasze czasy bardzo ważne. I staram się łapać za każdą możliwość dowiedzieć się czegoś nowego, a tym bardziej wiem, że Akademia Liderów to jest coś bardzo fajnego i coś bardzo ciekawego, co zawsze daje dużo potrzebnego doświadczenia. Temu na ten raz już to doświadczenie da się i mnie.
Powiedz proszę, co ciekawego robiliście i też jakie tematy były dla ciebie najciekawsze?
Ogólnie to poruszaliśmy tutaj bardzo dużo różnych ciekawych i potrzebnych tematów. To było jak wartości na przykład. To było chyba nasz pierwszy temat, który poruszyliśmy i był naprawdę dla mnie bardzo ważny. Dało to mi bardzo taki duży skok wyżej. Zrozumiałam bardzo dużo różnych aspektów swego życia. Też na przykład dla mnie było bardzo ważne to, kiedy byliśmy w zespołach. To byli zadania zespołowe akurat, bo nie bardzo lubię pracować w zespołach, szczerze mówiąc. I to jest moment, kiedy ty możesz nauczyć się temu. Zawsze dzieliliśmy się w różne zespoły, nigdy to nie były jakieś zespoły powtarzalne i dzięki temu można było się rozwijać, wiedzieć więcej o nowych osobach i też dzielić się doświadczeniem nawzajem. Akurat dzisiaj mieliśmy bardzo ciekawy temat o umieniu mówienia nie i umieniu z przyjęcia nie. I to był naprawdę taki bardzo mocny trening. Dało to bardzo dużo motywacji i bardzo dużo nowej wiedzy.
Opowiedz proszę, co konkretnie dla siebie zabierasz z tych spotkań, jakie konkretnie umiejętności, wiedzę, może jakieś zachowania?
Powiem szczerze, kiedy przyjechałam tutaj, przyjechałam tutaj osoba, która uwielbia rywalizować i to było czasami nawet trochę chore, powiem szczerze. Ale dzisiaj w tej szkole liderów był pierwszy raz, kiedy ja spokojnie mogłam przyjąć przegraną i wygraną i czułam się z tym bardzo dobrze. Też zrozumiałam, że nie zawsze muszę być tym liderem i nie zawsze ten lider jest potrzebny i że trzeba pamiętać, że zespół to są wszystkie osoby, a nie tylko jakaś ich część. To chyba to, co pierwsze mi przyszło do głowy i to, co się mnie najbardziej zapamiętało. Mogłabym też mówić o każdym dniu, co mi się zapamiętało z tego, co było dla mnie ważne, ale chyba chciałabym to jeszcze sobie obmyśleć, bo jest bardzo dużo ciekawej informacji, bardzo dużo potrzebnej informacji, ale to wszystko jest w głowie i to wszystko trzeba sobie posortować.
Margaryta Kondratenko, prezes Polskiego Centrum Kulturalno-Edukacyjnego Drzewo z Charkowa, bierze udział w Akademii Liderów już nie pierwszy raz.
Byłam już na poprzedniej edycji, bardzo mi się spodobało, a właśnie jest tutaj zarząd naszej organizacji i dwóch aktywnych członków. I liczę na to, że po tych szkoleniach będą brali aktywny udział w naszych wydarzeniach, będą organizowali jakieś projekty i organizacja zacznie się rozwijać po prostu.
Jakie tematy poruszane podczas zajęć były dla Ciebie najciekawsze? Co nowego się dowiedziałaś?
Bardzo ciekawym tematem była asertywność i praca w zespole. No, praca w zespole dla mnie osobiście to jest bardzo trudnie, ponieważ biorę na siebie za dużo obowiązków i mam problem z tym, żeby jakoś to delegować. Tutaj nauczyłam się, praktycznie nauczyłam się, jak można to zrobić, jak można sobie z tym radzić. No a asertywność to to, nad czym musi chyba każdy pracować.
Co zabierasz ze sobą? Co na pewno będziesz też przekazywała członkom swojej organizacji?
Doświadczenie, że musi być szacunek w zespole, że musi być komunikacja, musimy się słuchać nawzajem, to jest bardzo ważne, słuchać i też słyszeć. No i dużo takich ciekawych gier, przez które można zobaczyć, jak zespół potem będzie współpracował podczas realnego projektu, czyli niby taka prosta gra, ale podczas wykonania już widać, kto jest kim i kto jak reaguje, kto jest liderem, kto lepiej wykonuje jakieś obowiązki i naprawdę warto coś takiego zrobić przed wykonaniem dużego projektu.
Jak Ci się pracowało w grupie?
Czasem trudniej, czasem łatwiej, czasem była super atmosfera i poszło nam szybko i dobrze, i jakby bez konfliktów, a czasem była taka grupa, że każdy chciał coś powiedzieć, nie chciał nikogo słuchać, ale i tak w końcu wykonaliśmy zadanie. To było mniej przyjemnie, ale powiem tak, to musi być, ponieważ musimy przez to przejść, żeby potem doceniać pracę w dobrej atmosferze.
Akademia Liderów to nie tylko ciężka praca, ale też integracja i czas wolny.
Powiem tak, czasu wolnego jest mniej, ale to dobrze, ale była wycieczka w górę, właśnie my z Mikołajem organizowaliśmy to i byliśmy przewodnikami. Było to wyzwanie prawdziwe, grupa jest duża, ale poszło super, naprawdę. I ten zespół stał taki zintegrowany naprawdę po tej wycieczce, pomagali sobie, jakoś piliśmy herbatę w tej dolinie, no było fajnie.
Danuta Stefanko rozmawiała również z uczestniczką Akademii Marią Nowak z Browarów. Posłuchajcie.
Opowiedz proszę, co spowodowało, że chciałaś tutaj przyjechać na Akademię Liderów?
To dla mnie takie zawsze ciekawy i zawsze aktualny temat był i ja nie mogła nie wykorzystać tej okazji, możliwość przyjechać i dobyć nowe jakieś poznania dla siebie. Dla mnie to jest tak bardzo ważliwe, bo ja sama po sobie jest lider i bardzo ważliwe to rozwijać w sobie, dowiedzieć coś nowego, coś interesującego.
Jakie tematy z poruszonych podczas szkoleń były dla Ciebie najciekawsze, najważniejsze?
Najciekawsze dla mnie było to o wartościach. Ja bardzo dużo dowiedziała i tak to nie mogę mówić, że było coś bardzo, bardzo nowego, nie. Ale takie rzeczy, o których raniej znała, ale nic nie myślała.
Co konkretnie zabierasz ze sobą?
Zabieram ze sobą emocje, zabieram ze sobą jakieś nowe poznanie. Można nawet tak skazać, że jedzie nazad trochę innym człowiekiem, z innymi względami na świat, na życie, na jakieś takie prymitywne aspekty i bardzo z tego cieszę, że potrafiła.
Jakie tematy jeszcze w przyszłości chciałabyś właśnie przeszkolić podczas różnych warsztatów, szkoleń?
A ja bardzo lubię rozmawiać o wszystkim. Różne aktualne tematy, psychologię, bo takie bardzo ważne umieć kontaktować i komunikować ze wszystkimi. To tak jest bardzo interesujące i bardzo ciekawe dla mnie jest.
Radio C K P I D E.
Dziękujemy Państwu za wysłuchanie dzisiejszej audycji Radia C K P I D E. Życzymy dobrego weekendu i do usłyszenia.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego drugiego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.
Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.